Siemaneczko, z tej strony R- Monster V C dwa i dzisiaj pogramy, s- y, nie pogramy, tylko wam powiem taką, y, taką, mm, taką, no takie co mam, miałem wam, y, miałem wam nagrać, więc na początku zostawcie subskrypcję, lajka, dzwoneczek i y, to was nie kosztuje, a dla mnie bardzo dużo. Będziecie na bieżąco po prostu. I tak jak mówiłem wam, że na jedenaście robię konkurs, na dziesięć nagrywam Pokémon Go, a na, y, na piętnaście skaczę. I co? Weszłem na, moje, na mój profil YouTube'owy i tam już jest dziesięć subskrypcji. Dziękuję wam za to, że dobiliście mi do dziesięciu subskrypcji, więc dzisiaj jak postanowiłem, nagrywam Pokémon Go, bo y, miałem nagrywać Pokémon Go, to nagrywam Pokémon Go. Wczoraj był piękny, długi odcineczek, a dzisiaj będzie taki chyba krótki odcineczek, nie wiem. Będę czasami nagrywał y, Pokémon Go na dworze, ale teraz nie będę na Pokémonów nagrywał na dworze, bo teraz będę w domu nagrywał i nagram taki, taki odcineczek po- o Pokémonach. Dobra, let's go. Na jedenaście pamiętajcie, konkurs Pokémon Go będzie trwał. I <clears throat> no, dawno nie nagrywałem Pokémon Go. Więc tak, y, na jedenaście mia... już na dziesięć, już mi nie róbcie dziesięć, bo mam dziesięć, więc na dziesięć mówiłem, że nagrywam Pokémon Go, no to nagrywam Pokémon Go na dziesięć. Jak będzie jedenaście, to szybciutko powiem wam jakiś konkurs, wy w- mm, na przykład y, jak go wygracie, to ja wam dam y, ten y, Pokémony, albo jak nawet przyjedziecie do mnie czy coś, to będzie kit. No i tak, teraz tak. Mam dwudziesty ósmy level. To się tym nie przejmujcie, to są moi koledzy. Mm, Dobra, lecimy. Ja dawno w Pokémon Go nie grałem. Dobra, tego sobie weźmiemy. Mm, mm, Hmm. Hmm. Dawno w Pokémon Go nie grałem, więc teraz jest okazja grać w Pokémon Go. Tylko nie będę teraz na dworze grał, bo jest zimno i nie będę teraz grał dużo na w Pokémony. Odcinków z Pokémon Go będzie bardzo malutko. Bardzo mało będzie z Pokémon Go, bo na razie nie będę nagrywał na Pokémon Go, bo no. To nie prank. No więc, więc tak jak mówiłem, sprawdzimy jaka. O nie, ją nie pokonam, bo bym musiał mieć bossy. A ja ją nie pokonam. Taki mój ekwipunek. Kiedyś miałem inne chyba, inne Pokemony, a teraz mam takie Pokemony. No trochę się wzbogaciłem, bo mam już, y, wcześniej miałem takie słabe Pokemony, a teraz mam mocne Pokemony. No, mam mocne Pokemony. Ten jest fajny. O, ten jest fajny. Muk. Właśnie ten jest fajny. No i git. Dobra, teraz tak, wejdziemy tutaj. I no tutaj i może sobie po jakiś tutaj. O. Więc chyba będziemy też gifty odbierać. Jak będziemy gifty odbierać, to będzie git. Dobra, podbieramy sobie gifty. Dobra. Open. Dobra, let's go. Y. Mm. No. Dobra, let's, teraz dajemy mu. Dobra, lecimy dalej. Na jedenaście konkurs, na, na jak będzie piętnaście subskrypcji, to yy, ten. Na jedenaście konkurs, na piętnaście skaczę. No więc tak. Muszę poodbierać gifty, bo ja dawno nie grałem w Pokémon Go.
O, już mam zadanie zrobione. Jeszcze chyba jedno uda mi się chyba zrobić. Y. No dobra, dalej lecimy. Muszę porozdawać te, mm, te właśnie te. Dużo muszę tego porobić. Więc na tym o kanale będzie malutko yy, Pokémon Go, więc ja się tym nie przejmuję, bo będzie malutko bardzo. Bo teraz nie będę tak dużo nagrywał, bo jest pada, ciągle leje i czasami zimno jest, więc nie będę tak dużo. Tylko wam pokażę, że yy, tylko nagram wam odcineczek, bo miałem nagrać na jedenaście, na dziesięć Pokemonów, dziesięć raczej subskrypcji, no i tak zrobiłem. Będzie taki króciutki odcineczek, więc może jeszcze coś tutaj zrobię. Nie będę więcej tylko nic, sprawdzę coś jeszcze i skończę odcineczek. Odbieramy sobie dużo giftów. Ja dawno nie grałem w Pokémon Go. Po pierwsze, że się sezon już pokemonowy skończył. Dlaczego? Ja mówię sezon, bo sezon pokemonowy się lepiej zaczyna, jak jest ciepło. Bo kto by chciał, kto by chciał w, w chorobę chodzić yy, na Pokemony? No kto? No na pewno nie ja. Więc dlatego ja wolę ciepło. Wolę ciepło, bo jak jest ciepło, to można chodzić na Pokemony. A jak jest zimno, no to się z, y, z, przewieje cię na przykład i już jesteś chory. O. Właśnie tak. No tego chyba nie złapałem. Dobra. Jeszcze parę Pokemonów y, złapię i y, Dobra. Chyba będę miał jeszcze jedno zadanie do zrobione. Dobra. I które to było zadanie? Jak tutaj nie będzie, a tutaj jest. No i git. No i git. Dobra, ja chyba jeszcze ulepszę jakieś tutaj Pokemony. O, tutaj mam dużo takich Pokemonów, których y, mam już ten. Dobra, jeszcze sobie zakręcę. Full mam już. To dobrze. No dobra. No więc to był taki króciutki odcineczek. Może jutro albo jeszcze dzisiaj nagram. Y, będzie trzeci odcineczek z tego. Albo pod wieczorem, wieczorem, albo z, albo tego. Albo jeszcze, jeszcze w dzień nagram. Ale chyba wieczorem nagram właśnie ten odcineczek. Dobra, więc yy, pamiętajcie, jak zrobicie mi jedenaście subskrypcji, to nagrywam konkurs na piętnaście ten. Dobra, to by było na tyle w tym odcineczku. Dziękuję, że dobiliście do dziesięciu, dziesięciu subskrypcji. Bardzo wam dziękuję. Yy, po prostu fajnie dobijacie to, więc dziękuję bardzo wam i yo.